Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju. Drodzy Państwo, można to śmiało powiedzieć. Adma wraca. Rudowłosa raperka, jak sama nawija, po trzech wraca i to trzeba jej przyznać. Robi to dobrze. Wjeżdża cała na czerwono w najnowszym singlu Upiorne Urodziny. Singiel z przytupem, klip wyrazisty i Adma ze swoim ciętym językiem. Jeżeli jej nowa płyta cała będzie taka, to może być lepiej niż ktokolwiek się spodziewał. Jako nowinka pojawił się również klip Jankigiego i Żabsona do numeru Ziemia na Marsie. Cała amfisbena ma swoich zwolenników, jak i przeciwników, ale chyba po prostu chłopaki mają dobry lot. Ziemia na Marsie to klip, którego akcja dzieje się w biurze, ale wcale nie dzieją się tam normalne rzeczy. Nikt tam chyba zresztą normalności po panach się nie spodziewał, choć jeśli chodzi o samą amfisbenę, wciąż w necie trwa dyskusja, kto tam wypada lepiej. A wy jak myślicie? Igi czy Żaba? No i sporym zaskoczeniem jest również nowy klip Fabiańskiego, który jak możemy przeczytać pod tytułem jest już Fabiańskim, bez Sebastiana. Seba pojawił się w towarzystwie Guerilli na bicie Niemego. Trzeba sobie przyznać, że akurat Niemego to najlepiej wykopał, bo to mega producent, a nie wszyscy go znają. Numer nazywa się Werter i to o Werterze w zasadzie jest, ale za to chyba można powiedzieć, że jest mało rapowy. Guerilla i gitary dają zdecydowaną przewagę i wrażenie, że jest to bardziej w klimacie męskiego grania niż ulicy, więc może na nowym albumie Fabiańskiego spodziewamy się hmm, zmian? Oby na same lepsze. Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.